Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj trzeci odcinek z Karpacza. Wymieniłem te dwie dyszki, co tam zdobyłem w megaliniach na Big 777 i krzyżówkę XXL, znaczy dwie krzyżówki. Jak na razie w krzyżówce XXL z numerem 7 mamy tylko grom i gra. W pierwszej dwa słowa, w drugiej raca. Tu mamy z numerem 44 Azot Osa, a tu Egipt. Czyli jest szansa, jak to bywa. Ale zacząłem drapać, mówię, nie będę nagrywał, bo mi się już nie chciało faktycznie, ale jedna siódemka, druga siódemka już jest w Big 777. Mówię, to nagram. Bo szkoda, no już dwie dyszki jest, także już się zwrocik jest. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy jeszcze jakaś siódemka się pojawi, czy nie. Może być 20 już mamy, może być 30, może 50. Dobrze by było, jakby była stówka. <laughs> No ale zobaczymy. <clears throat> Zostawię sobie na koniec. Zdrapiemy sobie teraz krzyżóweczki. O, nie za mocno, żeby nie było. No to lecimy. Tu mamy azot, as, osa. Może się pojawi jakieś trzecie słowo. Literka J. Literka J. I tu mamy literkę J. Literka C. C, C, C. Pogodę mamy przepiękną. Mówię Wam, że normalnie tak trafiliśmy, że nawet latem nieraz tak nie idzie utrafić jak teraz. No ale jak to mówią, za dobrą pracę należy się wiadomo co. Nie mam szczęścia w zdrapkach. <clears throat> Chociaż pogodę mam, nie? Y. Y, Y.
I co my tu mamy dalej? Już tu na luzie sobie drapię, bo wiadomo, że zwrot już będzie. Także jeszcze jedna L. Bonusa już nie będzie. L. Tu jest Bella, Egipt, czyli drugie. Tak. Drugie. Tu jeszcze F. Dobra. Czy tu trzecie padnie? Zawsze coś brakuje, nie? Tak, tu jeszcze L. Dobra. I ostatnia. A, dobra, dziękujemy za uwagę. Tu było 20 zł. My nie mamy nic. G, D. Czyli przegrana. Kolejna krzyżóweczka z numerem 7. Tu mamy grom gra, a tu raca, czyli odwrotność niż tamtej krzyżówki. I lecimy dalej. Literka H. Szukamy trzeciego słowa. Czy będzie? Muszę tu podwyższyć. Y. Czy jest tu Y? Jest tu. Dobra. H było tu? Tak. Widzicie, już mi się myli z tamtą krzyżówką. <laughs> Literka B. B. Jest B? No tu nie ma. W każdym razie ja nie widzę. A może być tak, że jestem ślepy. B. Nie ma. Literka U. U. Co tu się U robiło? Nie ma. Tu się rumia, raca, dwa słowa. I to chyba na tym się zakończy. J. Jest trzecie słowo. Raj, gra, grom. Jest trzecie słowo. Czyli jesteśmy dzisiaj na plusie. Przynajmniej 5 złotych. J. Tu się utworzyło Wejherowo, raca, J. I to jest dwa słowa.
L było? Czy to nie, to w tamtej było L? No dobra. I ostatnia literka D. Literka D jest czwarte słowo, czyli mamy dyszkę. Czwarte słowo jest. Dobrze. A tu jest D, czy nie ma? Jest tu, ale tu się utworzyło Udo, Wejherowo, Raca trzecie, czyli będziemy mieli 15 zł. No tak. 15 zł powinno tu być. Tu była dyszka. Kontrolne P, P. P, P, nie wiem, czy to jest 15. 15 <clears throat> zł. Bo mamy gra, raj, grom, Idaho. 4 to jest dyszka. N nie było. L nie było, N, E nie było, nie, E było. Tu jest E jeszcze. N, Y jeszcze tu było, ale N nie było. K też nie było. Czyli tu mamy 4, a tu mamy 3. Wejherowo, Raca i Udo. Tak, wszystko? Tak. Czyli 15 zeta. Jest 15 zł, czyli mamy już 15 na plus. Bo tu mamy dwie siódemki, które się wróci, czyli bo myślę, że tu dwie dyszki, no ale może być więcej, nie? Na razie jesteśmy 15. Zobaczymy, czy jeszcze się pojawi siódemka. Trzymajcie kciuki, żeby tu było jak najwięcej tych siódemek. Na razie są dwie. Czy jeszcze coś tu padnie? Tak ładnie było, że zaczynało jedna, druga linia, a tu już teraz... O, jest trzecia. Jest trzecia siódemka. Super. Już mamy 30. Jest czwarta. O, to idziemy na 50 chyba. Fajnie. Fajnie, fajnie. Z numerem 15 zdrapka. Raz, dwa, trzy, cztery. No to jeszcze szukamy piątej. Tu nic już z tej strony nie się nie pojawi, czy co? Jest piąta, no oczywiście, musi. Jest następna podwójnie. Uuu. No to ciekawie tu się zapowiada. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znaczy 5 i tu podwójnie. 50. Ponad 50 to będzie stówka w takim razie. Chyba będzie stówka. Uwaga, lecimy. Dyszka. Dyszka, czyli 20.
30, 40. No to jak to jest? 40, a tu co będzie? 30, czyli 60. Ach, taki numer, czyli mamy stówkę. Jest. <laughs> Stówkę i tu mamy 15, czyli 115 na 20 wygrane, czyli praktycznie 95 na plusie. No pięknie, pięknie, Karpacz, lubię Cię. <laughs> Lubię Cię, Karpacz. Ale piękna zdrapeczka, ja nie mogę. Siódemeczek, wysyp siódemek. 30 podwójnie, czyli 60 i tu mamy 4 po 10, czyli stówka. W krzyżówce mamy 4 słowa tu, 3 tu, czyli 15. Tylko przegrała krzyżówka z numerem 44. Także 95 na plusie dzisiaj. No pięknie. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie, za subskrypcje, lajki, komentarze. A my bawimy się dalej. Byliśmy w Rodeo. Było przepięknie, pogoda super. Na krótkie rękawki, 23 stopnie by się było, no elegancko. Dobra, nie, na pewno jeszcze coś kupię i jeszcze będzie następny odcinek, to już będzie część czwarta chyba bodajże. I na tym zakończę, już koniec, więcej nie. Także dzisiaj 115 zł. Big 777 z numerem 15 elegancko się spisał, dał stówkę. Krzyżówka 15, czyli 115 na 20 wydane, 95 do przodu. Nic, tylko się cieszyć. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.